Siemano mordeczki, witam w kolejnym odcinku, tutaj Upalanko i dzisiaj znowu będziemy upalać te krosiki elektryczne Storm Bee, bardzo fajne maszynki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak one sprawują się w terenie, zwłaszcza w lesie, na torze, jaka jest żywotność baterii, oglądajcie ten film do końca, bo na końcu podsumujemy dokładnie, jakie są plusy i minusy takich sprzętów i porównamy je mocowo z Yamaha WR250F. Jeżeli pierwszy raz jesteście na kanale, koniecznie subskrybujcie i oglądajcie moje filmy. Mamy tutaj auta z USA, szybkie i terenowe, wszelkiego rodzaju maszynki typu kłady, motocykle, może wkrótce pojawią się także skutery wodne, także zapraszam do oglądania, jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką i koniecznie subskrybujcie.
Rozpoczynamy. Juhu! Oh yeah! Słuchajcie, mordki, piękna sprawa. Na 100% baterię mamy już naładowaną. Ciekawe, jak dzisiaj te sprzęty będą się spisywały. Latamy dzisiaj w bardzo fajnych miejscach, po lasach, po torach, po ścieżkach. Trochę piachu. Idealne tereny na surronki. Tak jak sami zresztą widzicie. Ziomek lata na wersji homologowanej. Ja jeżdżę na zwykłej wersji. Takiej bardziej, można powiedzieć, sportowej. Proszę bardzo, grzybiarzy już pierwszych spotkaliśmy. I ogień. Mordeczki, to na co w surronkach się trzeba przygotować, to to, że tutaj moment mamy od zera dostępny, to raz.
Prawo, lewo?
Prawo.
Ten to trzeba znaleźć.
No to znajdziemy, dawaj. Tak jak widać, dupa chodzi cały czas. A druga sprawa jest taka, że mamy hamulce w rękach. Nie ma nożnego hamulca, tylko jest po lewej stronie w ręku hamulec ręczny, sam hamulec tylny, a z przodu mamy hamulec przedni, znaczy przepraszam, po prawej stronie. Także tak to wygląda. A reszta jest wszystko tak samo jak w zwykłym motocyklu. No z tym, że nie ma sprzęgła, nie? To, co zauważyłem z minusów, jeżeli miałbym jakiekolwiek minusy tego sprzętu wybrać, to jest to, że nie ma sprzęgła, nie? Także w jakichś tam stricte hard enduro opcjach może to przeszkadzać, ale przy zwykłej rekreacyjnej jeździe to nie ma takiej szansy.
Jest o tyle spoko, że każdy na ten sprzęt siądzie, wybierze sobie odpowiedni dla niego tryb jazdy, czy eko, czy na mokrą nawierzchnię, czy sport i spokojnie może latać bez obawy o swoje życie. A i nie musi umieć zmieniać biegów tak naprawdę, no bo skrzyni biegów tu nie ma, wszystko jest na skrzyni CVT oparte w zasadzie. Tędy chyba, dawaj.
Ale dom ładny, ja
No. Jesienne warunki dzisiaj mamy. Idealne do takiego surronkowego latania. Fajne ścieżki, pola, dróżki, tylko mega ślisko. Mega śliska nawierzchnia. Trzeba znaleźć jakiś piasek, co byśmy się trochę pobawili. Bo troszkę się odwinie i zaraz dupa ucieka. A tak jak widzieliście wczoraj, dzisiaj to latamy cały czas w trybie sport. Na początku tylko spróbowaliśmy eko, żeby się nauczyć sprzętu, a później już cały czas tryb sport. Ale trzeba przyznać, że bardzo fajnie to idzie w tym trybie sport. Podobnie jak 250 w czterosuwie. Podobnie jak moja WRK, aczkolwiek dokładną różnicę zobaczycie w innym odcinku, bo tam zrobimy takie porównanie stricte WRK z Surronem i zobaczymy, co jest szybsze. Na pewno WRK jest wyższa, także jeżeli ktoś ma niski wzrost albo jest nieprzyzwyczajony do wysokich crossów, bo jakby nie patrzeć, crossy są mega wysokie, to po prostu WRK dla niego będzie na początku trudna do okiełznania, bo to jest wysoki sprzęt. A te Surrony są mega niziutkie, naprawdę one są mega niziutkie. O, teraz już szukałem hamulca. Szukałem hamulca nożnego, tam lecimy. I tutaj już mamy piachy jakieś delikatne, jakiś tor zaraz znajdziemy. Ach, baja. Baja, baja. Tylko te liście śliskie. Ale tak to miodnie. <laughs> Ziomek mówi, że dla niego zawieszenie jest idealnie ustawione. Zawieszenie tutaj jest po części regulowane, z tego co widzę. Także myślę, że można je dostosować. Chociażby gęstszym olejem pod cięższego kierownika. Ziomek waży 60 parę kilogramów, chyba 65. Ja ważę 100, więc jest to zasadnicza różnica. O, no i gdzie ten tor? No i gdzie ten nasz tor? Ty, gdzie my jesteśmy? Juuu. Latamy właśnie po poligonie. Troszkę górki, jesteśmy tutaj pod Beskidem. Świetnie sobie radzą te sprzęty, trzeba przyznać. Grzyba zbieraj, grzyba! Łoj, łoj, dawaj.
O, w górki, w górki. Bardzo dobrze tutaj jest dawkowany gaz. No i w takim terenie już by był potrzebny, przydałby się sprzęgło, a tutaj, znaczy no trzeba by nadmiernie używać sprzęgła, a tutaj nie ma takiego problemu. Siadasz i jeździsz. No i co? Tamtędy zjedźmy może.
Co?
Tamtędy może zjedziemy.
Tam.
Dobra, to dawaj. No i kładem tu już nie przejedziesz w takim terenie. Albo byś musiał drzewa wycinać. Oj! Dobrze, że gogle mam, bo krzunów tyle, że siemasz. Helena. O! Iu. A! Ale piękna jesień, słońce, piękna pogoda. Ja pierdzielę, gdzie my jesteśmy? Głowa mi została na krzakach. Nic nie widzę, gogle mi zaparowały. Wilgotno, wilgotno. Shit. Szkoda, że nie mam jakichś gogli z pinlockiem. Przynajmniej by było trochę więcej widać. O, wrzosy. Ups. Ziomek ma kask pełny z pinlockiem, to ma HD. No jazda.
Się gęsto robi.
Co?
Gęsto się robi.
Się robi w opór gęsto, a ja w gówno widzę, bo mi zaparowały okulary i gogle. Jest! Sukces! Great success! O, już odparowałem! Baja! Już odparowałem, ale mamy tutaj tor. Nice. Nice. No, teraz to mam wizję HD. Tak się lata. <laughs> Ziomkowi się krzaki poprzyczepiały. Pięknie. Ależ piękne te nasze tereny. W tym naszym parku prywatnym. Ciu. Shit.
Którędy? Może tutaj, może tu skoczymy. No to już. Nie. Pięknie. <laughs> Do stówki to się tak lekko rozpędzają te sprzęty, trzeba przyznać. No i przede wszystkim, mordki, Surron. Jesteśmy totalnie poza radarem. Nikt nas nie słyszy, nikt nas nie widzi. O, to chyba tutaj gdzieś będą te tereny. Jak to mówią, oczy widzą, uszy słyszą, usta milczą. Uuu. Dobra, cicho tam, cicho tam.
Ty możecie, bo nagrywam, dawaj kamerę.
No to masz.
I co, gdzie jedziemy tutaj? To wio. Oj.
Szefie! Szefie! Grzyby ci lecą! Szefie! Grzyby ci lecą.
A nie, to są kurwa psiaki.
Jakie psiaki?
Psiaki.
Pycha.
Nie nawołuj do jedzenia psiaków.
O Jezu.
Dobra, uwaga, uwaga, wyścig.
Pozabijać. No.
3, na turbo!
A na turbo czy bez? Ty turbo włączyłeś?
No włączam już. 3, 4.
No.
Ja pierdzielę, niebywałe. A, bo ja mam 8% baterii. <laughs> Ty, ile masz baterii?
41.
Ja mam 8%.
O chuj.
<laughs>
Ty, ja ten jakieś jabłko ojebał.
No to dawaj, no.
Mordeczki, czas na krótkie podsumowanie tego odcinka. Jeżeli chodzi o te Surrony, to ogólne wrażenia są bardzo pozytywne, jakość wykonania jest bardzo fajna. Jedynie miałbym zastrzeżenia dla trochę zbyt miękkiego zawieszenia, ale to na pewno kwestia mojej wagi, tak jak wcześniej wspominałem, mój ziomek, który waży 60-65 kg, nie miał takich odczuć, natomiast ja przy mojej dużej masie 100 kg chciałbym, żeby to zawieszenie było trochę twardsze, ale to nie jest jakiś duży problem, na pewno można je jakoś wyregulować. Oprócz tego jedyny mankament, który zauważyliśmy w porównaniu tych dwóch modeli, jest taki, że w modelu typowo offroadowym bez homologacji siedzenie jest dużo, dużo bardziej miękkie, jest z takiego mięciutkiego materiału, natomiast po przesiadce na wersję homologowaną to jest po prostu katorga, bardzo twarde siedzenie, które praktycznie w ogóle się nie ugina, także koniecznie wymieniłbym to siedzenie na wersję, na to z wersji offroadowej, jeżeli chcielibyście kupić model z homologacją. Dodatkowo, zważając na to duże ugięcie amortyzatora przy mojej masie, zmieniłbym troszkę mocowanie rejestracji, bo tutaj zdarzało się, że w wersji homologowanej to zawieszenie trochę zbyt nisko schodziło i gdzieś tam obcierało przy mojej masie. Natomiast generalnie, jeżeli niepotrzebne Wam koniecznie sprzęgło do jakiegoś hard enduro, a chcielibyście jedynie pojeździć po fajnych terenach, pobawić się trochę i mieć dużo fanu z tej jazdy, to jak najbardziej Surron jest świetnym wyborem. Mogę go zdecydowanie polecić i jeżeli ktoś miałby jeszcze pytanie odnośnie mocy tego Surrona, no to spokojnie można go porównywać do WR250F, czyli 250 w czterosuwie mocy jest bardzo podobnie, z tym, że jest wyczuwalna taka różnica, że w Surronie macie skrzynię CVT, która jednostajnie oddaje moc w zasadzie liniowo, ma dużo momentu, oczywiście zabawa również jest super, ale nie ma tu czegoś takiego, że motocykl stawia Wam na koło przy odkręcaniu gazu. Natomiast przy WR250F, kiedy mamy pięciobiegową skrzynię biegów, no to czuć, że przy wyższych obrotach, kiedy tego momentu mamy więcej, przednie koło wstaje na pierwszym, drugim czy trzecim biegu. To jest ta różnica, natomiast mocowo są to bardzo podobne sprzęty. Dodatkowo jeszcze trzeba zauważyć, że Surrony spokojnie rozpędzają się do 100 na godzinę, później 100, 110, może 120 to jest ich maksymalna prędkość, natomiast WR-ką można spokojnie wycisnąć trochę więcej. Wiadomo, to są już różnice między elektrycznym a spalinowym silnikiem. Jeżeli nie przeszkadza Wam to, że trzeba sprzęta naładować, a nie powinno Wam to przeszkadzać, jeżeli udajecie się na takie 2-3 godzinne wycieczki, to spokojnie Wam tej mocy wystarczy. No i za to jeździcie za darmo i nie musicie wydawać żadnych pieniędzy na remonty. Także jest to bardzo solidny sprzęt, godny rozważenia i porównania między spalinówką a elektrycznym sprzętem. Po prostu musicie sami zdecydować, co jest dla Was lepsze i jakie macie wymagania wobec takiego sprzętu. Z mojej strony to wszystko i przechodzimy do końcóweczki.
I tym sposobem, mordeczki, właśnie kończymy odcinek dla Was dzisiaj. Bawiliśmy się z tymi Surronami, totalnie się zmasakrowaliśmy. Jak zresztą widać na załączonym obrazku, leśnik leży gdzieś w krzakach. Lasy państwowe są z nas zadowolone i dumne. Właśnie zakończyliśmy upalanie Surronów, jeszcze zostało po 20% baterii, ale już fizycznie nie damy rady. Także kończymy dzisiejszy odcinek i następny odcinek zapraszamy do spotkania ze mną i z tymi Surronami na drodze. Trzymajcie się, koniecznie subskrybujcie i do zobaczenia.